Polska husaria zawdzięczała swoje sukcesy nie tylko umiejętnościom wojowników, ale i kapitalnym koniom. Na tamte czasy nie miały on sobie równych. Były jak polski as w rękawie, który pozwalał husarii miażdżyć przeciwników na polach bitew. Ale co sprawiało, że te konie były tak wyjątkowe? Jakie były kryteria doboru i jak szkolono te konie, aby stały się niezrównanymi partnerami w walce? Konie husarskie były starannie selekcjonowane, co miało ogromne znaczenie dla ich późniejszych osiągnięć na polu bitwy. Kluczowe było nie tylko pochodzenie, ale także cechy fizyczne i temperament zwierząt. Husaria wykorzystywała głównie konie orientalne, takie jak konie arabskie, turkmeńskie, pańskie czy perskie, które cechowały się wytrzymałością, szybkością i zwinnością. Ważnym czynnikiem była także odporność na trudne warunki klimatyczne, co było nieodzowne w kampaniach.